Halo, halo, cześć, witajcie. Dzisiaj opowiemy sobie o naklejeczkach. Naklejeczki w przypadku budowy jakichś urządzeń, jakichś maszyn są dosyć istotnym tematem, ponieważ pozwalają nam między innymi na opisanie przełączników znajdujących się na panelu operatora. Mam tu taki przykład, spójrzcie, buduję sobie takie urządzonko i mam na tym urządzonku włącznik, jakiś guzik, jakiś guzik, jakiś guzik, jakieś trzy pokrętła. No i fajnie. Tylko co z tego? Co z tego, jak użytkownik, który będzie korzystał z tej naszej tutaj puszeczki, nie będzie wiedział, do czego to wszystko służy. Oczywiście mogę tutaj wydrukować na metkownicę i podpisać, że to jest głośność, to jest to, to jest tamto, to jest jakiś tester, to jest włącznik, ale nie będzie to wyglądało ani estetycznie, ani profesjonalnie. Dlatego to, co zrobimy, to jest oklejenie całego tego frontu, całego tego obszaru jedną dużą naklejką, na której będą umieszczone podpisy, co do czego służy. A więc tak, ja naklejkę na to urządzenie mam już zaprojektowane. Ona dokładnie wygląda w ten sposób. To jest naklejka, która się docelowo znajdzie na tym urządzeniu. I tutaj mamy podpisane, co do czego służy. Nie zwracajcie proszę uwagi na jakość, ponieważ to jest JPEG, a oczywiście jakość docelowej naklejki będzie znacznie lepsza. Ale wróćmy do meritum. Co jest istotne? Bardzo istotne jest położenie tych napisów, tych wszystkich oznaczeń względem faktycznej lokalizacji przełączników. Tutaj mam model tego panela z powycinanymi otworami, tak, z powycinanymi otworami, przez które będę montował rzeczy, które na tym panelu docelowo się znajdą, czyli przełącznik, jakieś trzy potencjometry, jakiś tutaj wyświetlacz. To wszystko potrzebuje odpowiednich otworów, żeby dało się to zamocować. A więc pierwsza rzecz, jaką potrzebujemy, żeby taką naklejeczkę sobie zaprojektować, to nasz panel z powycinanymi otworami montażowymi do naszych przełączników.
które będziemy montować. To oczywiście sobie dobieramy z TMS, Allegro. Każdy przełącznik ma swój, przeważnie w karcie katalogowej lub w swoich parametrach opisane, jaki otwór montażowy musi być, aby dało się go zamocować. A jeżeli nie ma takiego, po prostu kupujemy i suwmiareczką sobie mierzymy, jak to tam wygląda. Bardziej rekomenduję ten drugi sposób, bo często, gęsto po prostu się nie zgadza to, co jest w tych kartach katalogowych, że zrobimy sobie otwór, przychodzi przełącznik, przychodzi panel i jest lipa i nie pasuje i trzeba pilnikować. Ale sam otwór montażowy to nie wszystko. Potrzebujemy również wiedzieć, jaki obszar zajmuje nam elementy jakby akcesoryjne, jakby galanteria do tych przełączników, czyli jakaś ramka, jakieś pokrętełko, jakiś przełącznik. Tu widzimy, że otwór pod przełącznik jest taki, ale sam przełącznik zajmuje więcej. Tak samo w tym przypadku. Otwór montażowy do tego włącznika jest taki, ale kołnierz jest znacznie, znacznie większy. To też musimy nanieść, to też musimy oznaczyć, aby na naszej naklejce, którą docelowo nie wydrukujemy, nie było takiego efektu, że na przykład napis znajduje się pod, jest przykryty na przykład tą ramką, którą nie wzięliśmy pod uwagę, tą powierzchnią, o którą dany komponent nam się zapiera lub też powiedzmy pod taką gałką potencjometru. <clears throat> Dlatego też potrzebujemy wiedzieć, ile miejsca zabierają nam te wszystkie tutaj te rzeczy. Obrys, ich obrys. I wtedy dopiero możemy sobie zlokalizować, gdzie ma być napis, gdzie mają być poszczególne napisy, tak aby one nie były przysłonięte, znajdowały się ładnie wycentrowane względem swoich przełączników, którymi odpowiadają. Tak jak mamy tutaj. To już jest po tej operacji. Tutaj wiem, że ta rameczka jest troszeczkę większa. Tu już jest naklejka gotowa, ale w trakcie prac przygotowawczych te wszystkie obszary, które są zajmowane przez te urządzenia, te akcesoria, były naniesione. Jak się za taką naklejeczkę dobrać? Jak ją przygotować? Tutaj mamy na przykład, znalazłem ładny przykład takiej naklejeczki, ponieważ moja jeszcze nie jest gotowa, ale tutaj mamy ładny przykład, jak taka naklejka docelowo będzie wyglądała. Mamy ładne napisy wydrukowane, mamy opisy wszystkich przełączników, jakiś tam tytuł tego urządzonka. Dlatego można to docelowo można to ładnie, graficznie opakować, żeby to było ładne i estetyczne.
Aby taką naklejkę przygotować, potrzebne będzie, oprócz tego panela, o którym mówiłem, z otworami pod przełączniki i zaznaczonym obrysem tych wszystkich gałek, pokręteł, kołnierzy i tak dalej, przestrzeń, żeby z zaznaczoną wyraźnie przestrzenią, która jest do dyspozycji. Takie coś, taki nasz, możemy z tego zrobić dxf, takie coś dajemy do pana, który zajmuje się grafiką wektorową. Bardzo ważne to jest, aby to była grafika wektorowa, ponieważ te wszystkie naklejki docelowo, które będziemy zlecać, są drukowane z plików PDF. Tutaj mam tą naklejkę, która docelowo została już wysłana do wydruku i jest to plik PDF. Jest to grafika wektorowa. Dlatego takie rzeczy zawsze, tego typu naklejki zawsze opracujemy w grafice wektorowej. Jak widać, ludzi, którzy zajmują się grafiką wektorową jest sporo. Jest również Fiverr. Na Fiverrze, jak sobie wpiszemy vector graphic, też mamy dużo, dużo grafiki wektorowej. Jeżeli chcemy się pobawić, jest również opcja, że zaprojektujemy tą naklejkę optycznie w takim zwykłym, w jakimś Photoshopie czy w jakimś innym Gimpie. Pokażemy po prostu kolory, które nam się podobają, jakby nadamy kierunek prac nad tą naklejką, damy swoją wizję, jakiś punkt zaczepienia i możemy tą naklejkę przekonwertować na grafikę wektorową, ale zawsze musi to być finalnym efektem naszych prac, tych graficznych, musi być naklejka w wektorze, w jakimś, no najczęściej w PDF-ie. I tu, tak jak już Wam pokazywałem, ten PDF-ik mamy, on jak go przybliżamy, to on się ładnie nam skaluje, że jakość się nie rozjeżdża, tylko się ładnie nam się to wyskaluje, w odróżnieniu od JPEG-a, który jak widać przybliżam i grafika się rozjeżdża. Tak, te piksele się pojawiają. W miarę przybliżenia jakość jest coraz, coraz gorsza. To jest tylko zdjęcie poglądowe do pana, który drukuje naklejki, żeby mógł nam odpowiednio wyskalować.
I teraz tak, jeżeli mamy już przygotowany plik w PDF-ie, no to w takim razie należy go wysłać komuś. A komu go wysłać? Wysłać wpisujemy na Allegro czy na jakiś inny w internet, ogólnie może ktoś lokalnie, jakaś firma, która zajmuje się wydrukiem naklejek. Po prostu szukamy sobie firmy, która się tym zajmuje i wysyłamy jej. Z tym, że jak chcemy jakąś naklejeczkę prototypową przygotować, rodzi się problem, bo te firmy najmniejszą ilość folii, którą zadrukują, to jest pół metra na pół metra, czyli nawet jak chcemy jakąś malutką naklejeczkę, to ta firma zadrukuje nam tą malutką naklejeczką kawałek pół metra na pół metra. I będziemy mieli po prostu dużo tych naklejeczek, żeby potrzebujemy jednej, a będziemy ich na przykład mieli właśnie cały ten obszar zadrukowany. Co więcej, tutaj będziemy jeszcze wydruk naklejki, wydruk i wycinanie po konturze. O co chodzi z tym wycinaniem po konturze? To też jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Gdy się przyjrzymy tutaj na ten plik, który został wydrukowany, to widzimy, że tu jest taka czerwona rameczka dookoła. Tutaj widzicie taka drobniutka czerwona rameczka. Ta rameczka jest ścieżką do wycięcia tej naklejki. Że ta naklejka przychodzi nam już docelowo wycięta, my z tego arkusza ją odklejamy i ona już ma swój kształt. I właśnie te linie cięcia zaznaczamy taką cienką czerwoną linią i to już jest w zupełności wystarczające, aby ten podwykonawca nam tą naklejkę wyciął. Oczywiście możemy mieć wycięte również rzeczy po obrysie wewnątrz, tylko to wszystkie te rzeczy, które chcemy mieć wycięte, musimy wziąć w taką cieniuteńką czerwoną ramkę i wtedy już ta naklejka zostanie nam wycięta po tym konturze, który mamy zaznaczony na czerwono. Tak więc myślę, że ten temat naklejeczek już mamy już obgadany, mamy już rozwinięty. Napiszcie w komentarzu, może macie jakieś inne podejście, może jakoś inaczej sobie radzicie z tym tematem. Także dajcie znać, jakie są Wasze metody wydrukowania takich naklejek, oznaczania funkcji poszczególnych przełączników. Na dzisiaj to tyle. Tak więc pozdrawiam Wam serdecznie i do następnego strzała. Cześć.